Iwona jest po długiej serii zabiegów z zakresu mezoterapii igłowej oraz zabiegów regeneracyjnych z użyciem lasera tulowego, zatem dzisiejszy zabieg z wykorzystaniem infuzji tlenowej był dla niej taką wisienką na torcie, zwieńczeniem naszych super efektów zabiegowych oraz takim ukłonem w stronę pani Iwony, aby przeżyła u nas zabieg stricte relaksacyjny, zabieg, który wpłynie korzystnie zarówno na jej wygląd, jak i samopoczucie. Zabieg infuzji tlenowej z ampułką z kwasem hialuronowym będzie nam wpływał na dogłębne nawilżenie naszej skóry w warstwie naskórka oraz przy okazji jej rozświetlenie, zmniejszenie widoczności delikatnych zmarszczek, sprawia, że skóra staje się bardzo przyjemnie promienna. Jest to zabieg idealny na zbliżającą się wiosnę i lato. Jest to również zabieg bankietowy, zatem można go wybrać przed jakimiś ważnymi uroczystościami w naszym życiu lub na przykład jakimiś ważnymi wystąpieniami publicznymi, kiedy chcemy po prostu wyglądać dobrze. Cera pani Iwony jest teraz w 100% promienna, jest bardzo pięknie nawilżona, a przede wszystkim jest dobrze zaopiekowana i zregenerowana przez wszystkie zabiegi, które wykonała w klinice Illustre.